dziesięć marek Generał, biletów pisane z małej. Odmiana z tym bardziej dostępnym numeratorem. Już później, tu zaczyna się od cyfr osiemdziesiąt osiem dwa. Także jest to najbardziej dostępna odmiana, ale proszę Państwa, dziesięciomarkówka kiedyś jeszcze w Stanach pierwszych nie wzbudzała takiego zainteresowania. Dzisiaj jest już to banknot rzadki. Tu, proszę Państwa, mamy egzemplarz w stanie pełnej drukarskiej świeżości. Naprawdę szeleszczący, świeżutki, e, pięknie zachowane są barwy druku. No, bardzo ładna sztuka. E, bez ugięć przez środek, e, także niegięty. Stąd też, jeśli niegięty przez środek, otrzymał od nas ocenę minus jeden. Mankamenty to e, ugięcia i odciski na narożnikach. Prawdopodobnie banknot ten był przez lata, to widać tu doskonale, przechowywany w albumach starego typu. Stąd też te, te wszystkie rogi, tutaj jest też to dobrze widoczne. I tutaj wszystkie te rogi mają takie odciski, więc tu od razu ostrzegam, banknot ten nie otrzyma noty sześćdziesiąt cztery i wyżej, co nie zmienia faktu, że jest to sztuka naprawdę rzadka w tym stanie zachowania, ponadprzeciętna. Dla tych, to jest taki banknot dla tych, którzy cenią sobie świeżość, naturalność, taką przyjemną, ogólną, naturalną prezencję. To właśnie takie banknoty mamy. Nie jest on gięty przez środek, także no to jest już sztuka, którą ktoś kiedyś odłożył, ale właśnie niefortunnie włożył ją do jakiegoś klasera i przez lata te rogi popracował na tyle, że na wszystkich nich mamy takie zanikające, bardziej lub mniej widoczne odciski, ugięcia, no kwestia interpretacji, ale w większości to są według mnie odciski. Niemniej w P M G na pewno od razu mówię, sześćdziesiątka czwórka nie będzie osiągnięta, a raczej jest to taki według mnie na pięćdziesiąt osiem E P Q, ale po to też kręcimy ten film, żeby to Państwu o tym opowiedzieć, ale też dla tych, którzy szukają, dla tych, którzy szukają tak banknotów w starym stylu, naturalnych, świeżych, nieznacznie obiegowych lub nieobiegowych, ale o dobrej, takiej żywej prezencji, to ta dziesiątka wpasuje się znakomicie w taką kolekcję.